Hej, witam Was na kanale Azjatycki Cukier. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym pokażę Wam absolutnie banalną i niesamowicie <laughs> fantastyczną technikę, dzięki której można pozbyć się zmarszczek na czole, zarówno tych poziomych, jak i tych pionowych. Często pytacie mnie, czy jest jakiś sposób. Tak, jest sposób i dzisiaj Wam go przedstawię, ale zanim przejdziemy do rzeczy, chciałabym z Wami przez chwilę porozmawiać na temat zmarszczek. A wiele z nas zakłada, że zmarszczki są zawsze związane ze stanem cery, że jeżeli cera nie jest wystarczająco nawilżona, elastyczna, zadbana, no to wtedy pojawiają się zmarszczki. Nie jest to do końca nieprawda, ale nie jest to cała prawda. A wiele z tego, co dzieje się na naszej twarzy, jak nasza twarz zmienia się z czasem, wynika również z tego, co dzieje się pod skórą, z tego, jak zachowują się różne tkanki naszej twarzy. Jeżeli chodzi właśnie o czoło, bardzo ważne dla wyglądu naszego czoła są mięśnie twarzy. I mięśnie twarzy są absolutnie fantastyczne, są wyjątkowe, różnią się od mięśni na całym naszym ciele i takie dwie rzeczy, które warto wiedzieć o mięśniach twarzy, to jest to, że mięśnie twarzy w przeciwieństwie do mięśni na całym naszym ciele, mięśnie twarzy przyczepione są nie tylko do kości, ale przyczepione są w większości do siebie nawzajem, jak i do skóry. I dzięki temu właśnie, że <laughs> są tak zbudowane, napinając mięśnie naszej twarzy możemy po prostu wyrażać różne emocje, możemy strzelać różne miny. I to, co jest też bardzo wyjątkowe w mięśniach twarzy, to jest to, że w przeciwieństwie do mięśni naszego ciała, które często występują w duetach, że kiedy jeden mięsień się naciąga, drugi automatycznie musi się rozciągnąć, na przykład biceps, triceps, a mięśnie naszej twarzy muszą działać samodzielnie. One muszą się same rozkurczać, same naciągać, po prostu muszą polegać same na sobie. I kiedy jesteśmy młodzi, nasze mięśnie twarzy tak są w bardzo dobrym stanie, właśnie mają tą naturalną kurczliwość i rozkurczliwość, potrafią bez problemu się napinać i rozluźniać, ale z czasem lub jeżeli macie bardzo złe nawyki mimiczne w waszej twarzy, mięśnie twarzy mogą ulec degradacji i mogą albo właśnie zatracić tą umiejętność naturalnego rozkurczania się, albo zatracić możliwość kurczenia się. Jeżeli chodzi właśnie o obszar czoła, problemem są mięśnie, które przestają się rozkurczać. Mówimy tutaj o dwóch grupach mięśni, które właśnie mają ogromne znaczenie dla tego, jak wygląda nasze czoło. Mówimy tutaj o właśnie tych mięśniach, które służą nam do podnoszenia brwi, jak i tych mięśniach tutaj. One są jakby połączone z naszymi mięśniami, które okrążają oczy, ale mamy tutaj właśnie takie specjalne mięśnie, które służą temu, że możemy nasze brwi ściągać do środka. A te mięśnie mogą działać razem, czyli na przykład mogę ściągnąć brwi i unieść je zarazem, mogę podnieść jedną brew, a mogę robić po prostu co chcę z tymi mięśniami, ale prawda jest taka, że dla wielu z nas te mięśnie właśnie ulegną swego rodzaju degradacji, staną się mniej rozkurczliwe i często co się dzieje, to właśnie te mięśnie czoła, one pozostają permanentnie napięte, ale cała twarz ciągnie je w dół i wtedy tutaj tworzy się taki nadmiar skóry, którego efektem są zmarszczki, jak i właśnie te dwa mięśnie tutaj, one pozostają permanentnie napięte i tworzy się tak zwana lwia zmarszczka, która nadaje nam taki srogi wygląd twarzy. Wiele osób próbuje zwalczać te problemy właśnie z mięśniami twarzy za pomocą botoksu. Ja uważam, że botoks jest złym pomysłem, ponieważ botoks, jasne, rozkurczy mięśnie, spowoduje, że czoło będzie wyglądać pięknie i gładko, ale po pierwsze botoks pozbawia nas mimiki, a mimika jest czymś absolutnie fantastycznym. I po drugie, najważniejsze, botoks nie jest rozwiązaniem. Botoks nie spowoduje, że te mięśnie z czasem staną się z powrotem naturalnie kurczliwe, one staną się tylko coraz słabsze i tylko i wyłącznie będą polegać na botoksie, żeby się rozkurczyć. Celem powinno być moim zdaniem zawsze właśnie w pielęgnacji twarzy szukanie długoterminowych rozwiązań, które pozwalają nam na utrzymanie naszej twarzy w optymalnym stanie i dla mięśni właśnie czoła najlepszy stan to jest, kiedy one potrafią się same kurczyć i same rozkurczać. Więc jak rozkurczyć mięśnie czoła w sposób bezpieczny i właśnie przywracający im zdrowie? No to jest za pomocą masażu. <laughs> Istnieją proste techniki masażu twarzy, które zaraz Wam przedstawię, które właśnie można wykonać, żeby rozkurczyć te mięśnie, żeby przywrócić im tą naturalną kurczliwość, rozkurczliwość, żeby je lepiej ukrwić, żeby pomóc im się odbudować i powrócić do swojego naturalnego funkcjonowania. A żeby wykonać taki masaż, nie potrzebujecie kupować żadnych wyjątkowych kosmetyków, wystarczy byle krem nawilżający, olejek, cokolwiek, żeby dać Wam troszeczkę poślizgu pod palcami. Ale jeżeli Wasze mięśnie są naprawdę mocno, mocno zaciśnięte i chciałybyście szybciej zobaczyć efekty, no to ja bym <laughs> polecała sięgnąć po jakiś kosmetyk, który zawiera związek, który nazywa się acetylhexapeptide. A to jest tak zwany powierzchniowy botoks. To jest bardzo łagodna substancja, która pomaga właśnie tymczasowo rozkurczyć mięśnie na styku ze skórą. W przeciwieństwie do wstrzykiwanego botoksu, acetylhexapeptide ma działanie bardzo tymczasowe, bardzo łagodne. Obojętnie ile go nałożycie na czoło, dalej będziecie mogły bez problemu nim ruszać, ponieważ jest to tylko tymczasowe działanie. Acetylhexapeptide ma tylko tymczasowy efekt. A można go odstawić w momencie, jak stwierdzicie, ok, moje mięśnie są już w dobrym stanie. Po prostu jeżeli chcecie przyspieszyć kurację, no to wtedy acetylhexapeptide. Ja bym polecała takie serum z firmy Seedmul, ono poprawia grubość skóry, właśnie poprawia elastyczność, ale dodatkowo ma małą dawkę acetylhexapeptide, czyli jest idealne właśnie na czoło, tudzież jeżeli walczycie z kurzymi łapkami, właśnie przez to, że ma ten acetylhexapeptide. Ja stosowałam to serum w takiej kuracji uderzeniowej, kiedy właśnie pojawił się u mnie problem zmarszczek na czole. Teraz stosuję sporadycznie, właśnie na co dzień wystarcza mi zwykły krem. Jak wspominałam, możecie po prostu sięgnąć po zwykły krem, jeżeli macie ochotę na szybszą kurację, no to wtedy acetylhexapeptide jak najbardziej polecam, ale Można skorzystać ze zwykłego kremu. Ok, teraz jak wykonać taki masaż? To jest naprawdę banalne. Zaczynamy od dwa palce, przykładamy tutaj do brwi, a tam gdzie zazwyczaj właśnie tworzy się ta groźnie wyglądająca lwia zmarszczka i delikatnie podążając za kształtem oczodołu rozciągamy te mięśnie po prostu właśnie tutaj tkwiące pod skórą. Jeżeli <laughs> nie nawilżycie wystarczająco skóry, jeżeli nie będzie wystarczająco poślizgu, będziecie mieć wrażenie, że szarpiecie za skórę, że ciągniecie za skórę. Jeżeli będzie wystarczająco poślizgu, a wtedy właśnie będziecie mieć wrażenie, że ta siła nacisku z palców przenosi się prosto na te właśnie mięśnie pod skórą, czyli delikatnie rozciągamy ten obszar twarzy i możecie wykonać tyle powtórzeń, ile uznacie za stosowne. Moim zdaniem wystarczy 3-4 i można iść dalej. Druga część to rozmasowanie tych mięśni właśnie tutaj czoła. Bierzemy po prostu <laughs> palce i takim jakby ruchem szorującym delikatnie rozkurczamy te mięśnie. Tam i z powrotem, tam i z powrotem. Można też po prostu przyłożyć dwie dłonie, dwie palce i gotowe. Taki masaż można wykonywać codziennie. Ja preferuję wykonywać go rano, można go też wykonywać wieczorem. Po prostu musicie to dopasować do siebie. Można wykonać tyle powtórzeń, ile uznacie za stosowne. A można stosować właśnie prewencyjnie, można stosować, jeżeli już macie zmarszczki, jeżeli czujecie, że cera bardzo się naciąga, pomimo użycia bardzo śliskiego olejku czy kremu, jeżeli mimo wszystko macie wrażenie, że szarpiecie za cerę, być może warto najpierw ją wzmocnić, pogrubić peptydami lub innymi właśnie sposobami, bo być może po prostu macie zbyt cienką cerę do takiego masażu. A zawsze warto pamiętać właśnie, że priorytetem jest cera, masaże i ćwiczenia zawsze powinny być w drugiej kolejności, ale właśnie ta technika masażu czoła bardzo pomaga w utrzymaniu właśnie gładkiego, idealnego <laughs> czoła. Mam nadzieję, że dacie jej szansę, mam nadzieję, że dacie mi też znać, czy te techniki Wam pomogły. Mam też taką nadzieję, że w przyszłości uda mi się nakręcić więcej filmików właśnie jak pozbyć się innych zmarszczek w różnych rejonach twarzy, także jeżeli jesteście zainteresowani, to prosiłabym o kciuk w górę, tak, to jest dla mnie najprostsza metoda, żeby wiedzieć, czy tego typu filmiki Wam się podobają. I tak, do zobaczenia wkrótce! Pa! Pa! I do zobaczenia wkrótce! Pa!